Jesteśmy łowcami burz z własnego domu, z własnego. No i jesteśmy teraz nad Piekarami Śląskimi, gdzie prawdopodobnie mają być burze. A to, to się nie martwcie, to moi koledzy i koleżanki. Ale ta burza będzie mega burzą stulecia. Możemy sobie to przybliżyć. Ej, no przybliżaj się ty głupia. Jak teraz popatrzcie, ta burza, ta burza jest... Ej, no razy dziesięć. I popatrzcie, jak se tu kliknąłem. No dawaj, włączaj się ty miarko. Aparat mnie nie słucha. On to głupi aparat. Ale tak czy siak, to macie, macie rację. Bo dzisiaj jest czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. I jeszcze jedno, na, dla stu subów pokazuję swoją prawdziwą twarz. Tylko się nie śmiejcie nas. Się nie śmiejcie z mojej twarzy. Już się nawet boję, jak to wyjdzie. Ale burza może być ostra. A w Międzybrodziu Bielskim to już w ogóle teraz są burze. No bo ja tradycyjnie mieszkam... Dobra, cofam to. Nigdzie nie mieszkam. Nie powiem, ile mam lat. Tylko będziecie mogli poznać moją twarz na sto subów. sto, a na dwa miliony. Powiem ile, jak, gdzie ja mieszkam, na dwa miliony subów. No i tak. Ta burza jest burzą, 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 burzą stulecia. Stulecia, stulecia. No i czekam kilka zdjęć, bo ta burza się ciągnie od tych bloków do gdzieś tam. Zaraz wam pokażę. Cipi, cipi, cipa, cipa.